Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wyłączaj tego filmu. To, że go oglądasz, to nie jest przypadek.
Jeżeli wylądowałeś na tej stronie, prawdopodobnie chcesz rozpocząć swoją przygodę z wideo w sieci.
To świetnie. Jeżeli czujesz, że masz to coś, to miejsce jest dla ciebie.
Akademia Video, którą wspólnie otwieramy, rozwinie Twój talent.
Da ci niezbędną wiedzę, sprzęt, czas i miejsce na produkowanie profesjonalnych materiałów wideo.
Ale moment, moment, w jaki sposób Akademia Video może Ci i Ci pomóc?
W specjalnie przygotowanym domu przez miesiąc profesjonaliści z branży oraz znani youtuberzy będą opowiadać o tym, jak wygląda ich praca, jak wygląda produkcja wideo od kuchni, ale przede wszystkim pomogą Ci w realizacji Twojego pomysłu.
Żebyś nie frustrował się od początku jakością swoich filmów, Akademia wyposaży Cię we wszystko, czego potrzebujesz. Komputer z, z oprogramowaniem do montażu, mikrofon, lustrzankę, tak żebyś mógł od razu zacząć kręcić filmy w najwyższej jakości. Ale jeśli to jeszcze Ciebie nie przekonało, posłuchaj Wojtka.
Zapewniamy Ci roczne stypendium, tak żebyś mógł w stu procentach poświęcić się realizacji swojego pomysłu.
A teraz najważniejsze pytanie. Co zrobić, aby dostać się do Akademii Video?
Wypełnij formularz na stronie akademia video kropka p l i wyślij nam film, który pokazuje, jak czujesz się przed kamerą.
Ze wszystkich nadesłanych formularzy wybierzemy trzydzieści osób, które zaprosimy tutaj do studia w Warszawie, tu gdzie razem teraz z Wojtkiem jesteśmy. Po rozmowach i spotkaniach z Wami wybierzemy piętnaście osób, które rozpoczną uczestnictwo w Akademii Video. Czyli podsumowując,
Kiedy już będziecie gotowi zmienić wasze życie i podjąć bardzo ważną i odpowiedzialną decyzję o wzięciu udziału w Akademii,
zgłaszacie się na stronie w w w kropka akademia video kropka p l.
wybieramy trzydzieści osób, które przyjeżdżają na casting do Warszawy.
Z tej trzydziestki wybieramy piętnaście osób, które dostaną się do Akademii Video.
Te osoby dostają profesjonalny sprzęt, który pozwoli im produkować treści w wysokiej jakości.
Następnie rozpoczynają się szkolenia i warsztaty ze znanymi youtuberami i specjalistami z zakresu kreacji swojego wizerunku w sieci, współpracy reklamowej i oczywiście edycji materiału.
I będą się one odbywać na przełomie maja i czerwca.
Po szkoleniach dostajecie roczne stypendium i rozpoczynacie swoją przygodę z YouTube.
W kolejnych miesiącach spotykamy się i cały czas doskonalimy wasze treści. Nie wahaj się. Jeżeli czujesz, że masz talent, to miejsce jest dla ciebie. Będziesz się uczyć od najlepszych.
I rozpoczniesz fantastyczną przygodę z YouTube'em, która odmieni Twoje życie. Wierzcie mi, ja akurat wiem, co mówię.
Zgłoś się. Czekamy na ciebie.